Początki nie były łatwe. Wytypowanie trzydziestu uczniów na praktyki zagraniczne do Anglii i Niemiec to było nie lada wyzwanie. Młodzież miała pewne opory. Bariera językowa i kulturowa nieco przerażała tych, którzy za granicę mieliby pojechać pierwszy raz w życiu i to od razu na tak długo. Ale zacznijmy od początku. Zespół Szkół Ekonomicznych w Słupsku w ramach programu Leonardo da Vinci pozyskał środki finansowe z Europejskiego Funduszu Społecznego na organizację praktyk zagranicznych dla uczniów Technikum Ekonomicznego. W projekt zaangażowano zatem trzydziestu trzecioklasistów i aby rozwiać ich wątpliwości dotyczące wyjazdu, szkoła zadbała o organizację zajęć przygotowujących młodzież do odbycia podróży życia. Główny przedwyjazdowy cel to szlifowanie języka ojczystego swoich przyszłych gospodarzy.
Zajęcia skoncentrowane są przede wszystkim na, na słownictwie. No tyle, ile można zrobić tam przez te kilkanaście godzin. Na słownictwie, na typowych sytuacjach takich jak wynajęcie mieszkania, bądź dojazd do pracy, bądź kupienie chleba, albo konwersacja z rodziną angielską przy herbatce.
E, to jak poprosicie o odkurzacz? Albo że chcecie odkurzyć mieszkanie? Aż... Dobrze, chcę powiedzieć, że chciałabym odkurzyć mój pokój.
Dobra znajomość języka kraju, w którym się przebywa, bardzo ułatwia sprawę. Są jednak aspekty psychologiczne, które warto przepracować, aby lepiej odnaleźć się w nowym otoczeniu, z dala od domu. I w tym właśnie pomocne były zajęcia psychologiczno-pedagogiczne.
Myślacie? Bawiliście się w dzieciństwie układanie na pewno puzzle. Podejdźcie wszyscy do stołu, do stołu i spróbujcie wykonać pierwsze zadanie, jakie was czeka w pracy już. Twórzcie Celem zajęć będzie wypowiedzenie przez nich oczekiwań, jakie mają w stosunku do tego wyjazdu. No i zapewne, jak każdej nowości, towarzyszy również obawy, więc będą mogli się nimi podzielić i również my jako organizatorzy spróbujemy te obawy troszeczkę zmniejszyć. Na koniec powstaną takie ćwiczenia, które kopertę taką zapełnią różnymi dobry, dobrymi myślami, słowami, którą będą mogli sobie zabrać na czarną godzinę do Anglii. W trakcie powstawania tej koperty na pewno już usłyszą miłe, dobre słowa wsparcia od kolegów, koleżanek. Brawo, żebyście podali sobie, tak żeby wróciło to jajeczko, mam nadzieję całe, albo to, albo inne. Trzy jeszcze tam są.
Pozytywnie nastrojeni i odpowiednio przygotowani młodzi ludzie ruszają na spotkanie z nową rzeczywistością. Grupa dwudziestu osób po dotarciu do lotniska w Gdańsku wsiadła na pokład samolotu do Anglii. Ich cel to około dwustutysięczne Portsmouth. Kiedy młodzież ta lądowała na londyńskim lotnisku, ich koledzy, dziesięcioosobowa grupa, żegnała swoich najbliższych na słupskim Placu Zwycięstwa.
W zeszłym roku nasi uczniowie pojechali do Anglii. Właśnie dzisiaj też grupa angielska doleciała do Londynu i też będą przez miesiąc przebywali w Portsmouth. To jest niedaleko Londynu, w granicach godziny jazdy autobusem. Wrócą w tym samym terminie, no i tak w sumie szkoła na dwa fronty, i Anglia, i Niemcy współpracuje z pracodawcami zagranicznymi.
Patrycja, ty przed wyjazdem już ja podsłuchałam, jak z panią rozmawiasz o zwierzętach, zostawiasz ukochane zwierzęta.
Niestety, chciałam zabrać, ale tak jak już pani słyszała, ale granica i, i przepisy nie pozwalają na to.
A jakie to zwierzaki?
Mam chomiczka, ale mam nadzieję, że moja mama się nim zajmie. <laughs> Już dałam jej wszystkie instrukcje.
Aha. Jakie jeszcze obawy przed tym wyjazdem? Cztery tygodnie długo, prawda?
Ogólnie bariery językowe, tak? Wyjdziemy tam i to będzie wszystko co nowe, tak? Wszystko będzie obce, wszystko będzie pierwsze, nowa rodzina, nowe tradycje, obyczaje i wszystko, transport. Przecież my po Słupsku co najwyżej jeździmy komunikacją miejską, a tam są metra, tramwaje, autobusy, mnóstwo przystanków, ale jak w końcu to stolica, więc
Trzeba było was długo namawiać na taki wyjazd?
Mm, tak, musiałem się przygotować na to mentalnie.
Tak trochę psychicznie się podbudować.
Tak, tak.
Mhm. A te zajęcia, które mieliście w szkole, bo to były zajęcia psychi- psychologiczno-pedagogiczne, pomogły?
Tak, bardzo pomogły.
Mhm. A językowe, szlifowaliście też język. Jakie to były najczęściej zwroty?
E, To były takie z- codzienne zwroty, tak najbardziej o lekarzu. Jak coś się będzie działo, to żebyśmy zawsze wiedzieli, co mamy powiedzieć w takich sytuacjach.
Aha, a ty czego się najbardziej obawiasz? No cztery tygodnie poza domem, długi okres czasu, prawda?
Na pewno, że się nie dogadam. <laughs> To najbardziej, ale tak to...
Ale ty uśmiechem nadrobisz, ja widzę.
To ze strachu. <laughs>
Ostatnie rady od rodziców, czułe uściski i pożegnania, a potem to już kierunek Berlin. Nowe miejsce, nowi ludzie, nowe zadania. Polska młodzież zakwaterowana została w angielskich domach, to teraz Anglicy stanowili ich najbliższą rodzinę.
Moja rodzina była bardzo miła. E, ogólnie miałam bardzo dobry kontakt z nią, e, ponieważ to była jedna pani. Gotowała mi, bardzo miła, cały czas pytała się, czy czegoś nie chcę. E, chciała mi pokazać miasto. E, pierwszego dnia zaprowadziła mnie do mojego, do mojej szkoły językowej i do e, miejsca praktyk. Ogólnie bardzo dobrze.
Mhm. Też tak było w twoim przypadku?
Tak, ja trafiłam na wspaniałych y, ludzi, Jeff i Sandy, po prostu nie chciałam wracać. Cały czas utrzymuję z nimi kontakt.
Polska młodzież dodatkowo uczestniczyła w zajęciach językowych. Odbywały się w małych grupach. Prowadzili je rodowici Anglicy, a w grupach byli też uczniowie z innych państw, na przykład z Martyniki, Niemiec czy krajów arabskich. Podczas zajęć uczniowie pracowali w grupach, doskonaląc wszystkie umiejętności językowe. Było to dla nich nie lada wyzwanie, ponieważ jedynym językiem porozumiewania się był angielski.
You decide if it's so, you know, not usually or sometimes for you. This is how you learn. Not learn English, just generally how you learn anything. But as I say, don't worry if you can't do this. You look absolutely...
Znaczy, jeżeli chodzi o mój dom, to wydaje mi się, że było całkiem luźno, normalnie, mogłam zachowywać się swobodnie. Jeżeli chodzi o takie życie miejskie, ludzie byli bardzo mili, uprzejmość kierowców w autobusach. Myślę, że wielkiej różnicy nie było. Jeżeli chodzi też o jedzenie, <laughs> wydaje mi się, że jednak w Anglii jest bardzo przetworzone jedzenie i to jest jedyne zastrzeżenie, które mam właśnie do tego miejsca.
Obok pracy i nauki był też czas na zwiedzanie. Uczniowie od razu zauważyli różnicę między architekturą polską i angielską. Niekończące się rzędy domków szeregowych, mnogość kafejek, pubów i restauracji, inną charakterystykę zabytkową. A widok przeróżnych nacji, Afroamerykanie, mieszkańcy krajów arabskich i Azjaci, po kilku dniach przestał dziwić. Na mapie zwiedzania znalazł się między innymi kadłub Mary Rose, flagowego okrętu Henryka ósmego. W każdy wtorek odbywały się tak zwane social evenings, wieczory, podczas których młodzież poznawała kolegów z innych krajów, testowała swoją wiedzę w quizie na temat Wielkiej Brytanii, poznawała zwyczaje żywieniowe kolegów z zagranicy. W Portsmouth młodzież odbywała praktyki w Centrum Szkoleniowo-Treningowym Pompey Study Center. Uczniowie wykonywali zadania wynikające z programu praktyk. Sposób prowadzenia zajęć był ukierunkowany na rozwijanie kreatywności młodzieży oraz współpracę w grupie.
This is our uh, this is ours logo. Uh, our stadium in on the South Portsmouth is here.
Podczas pobytu w Anglii odbyły się trzy wycieczki, jedna z nich do Bath. Tam podziwiali łaźnie rzymskie, opactwo z katedrą, zrobili kilka zdjęć z jednym z bohaterów powieści Jane Austen, która mieszkała w Bath.
Po dotarciu do Berlina młodzież została zakwaterowana u rodzin w różnych jego dzielnicach. Do dyspozycji otrzymali własny pokój wraz z łazienką. Każda rodzina zajmowała się nimi jak własnymi dziećmi, zapewniając pełne wyżywienie w domu oraz lunch na praktyki.
Mój dom był bardzo wielojęzyczny. Moja rodzina przyjmowała nie tylko e, ludzi z firmy Berling. W czasie mojego miesięcznego pobytu e, w tym domu przewinęły się trzy Włoszki, jedenaście Francuzek i trzech Azjatów. No i w tym my dwie Polki. Także było naprawdę wesoło i język był łamany <laughs> codziennie, żeby się dogadać.
Ale starałyście się rozmawiać w języku niemieckim?
Tak, tak. W domu w języku niemieckim, bo, no bo o, oczywiście inny język nie wchodził w rachubę.
A jak z wyżywieniem było? Rodzina wam gotowała, czy, czy niekoniecznie?
Tak, gotowali nam i pytali, na co mamy ochotę, co lubimy jeść.
Podobnie jak uczniowie odbywający praktyki w Anglii, tak i młodzież w Berlinie otrzymała kieszonkowe, bilet miesięczny oraz dokładny plan miasta i komunikacji miejskiej. Uczniowie w Berlinie korzystali z komunikacji U S Bahn. Dzięki temu poznawali miasto z własnej perspektywy. Zintegrowany system komunikacji ułatwił im poruszanie się po trzy i pół milionowym mieście.
Berlińska komunikacja jest idealna. Jak nie dotrzesz gdzieś metrem, to dotrzesz tramwajem. Jak nie tramwajem, to busem. Jak nie, to pociągiem. I pierwsze dni oczywiście mapa ciężka, tak? Kurczę, gdzie jesteśmy, jak dojechać, Jezu, jak daleko. Ale już potem też była taka wprawa. E, jeżeli chodzi o ludzi, Niemcy są strasznie otwarci i pomocni i chodzą uśmiechnięci i nie ma takiego czegoś, że ktoś na ciebie spojrzy z boku i powie, nie umiesz niemieckiego, to się z tobą nie dogadam. Za wszelką cenę chcieli nam pomóc. Jak robiłam wielkie oczy, bo na przykład czegoś nie zrozumiałam, to oni powoli, jeszcze raz, prościejszymi słowami starali się do mnie dotrzeć i zawsze trafiałam do celu.
Miejscami praktyk były różne firmy o charakterze handlowo-usługowym, między innymi biuro projektowe, butik, salon sprzedaży i naprawy samochodów oraz firma sprzedająca ekologiczne produkty.
Ja trafiłam na firmę, gdzie byli sami Rosjanie i dogadywałam się i po polsku, i po niemiecku. No, rosyjskiego też się trochę musiałam nauczyć w międzyczasie.
Jaka to firma?
E, był to autohandel.
Jakie były Twoje zadania?
E, robiłam faktury, wstukiwałam najwięcej na komputerze. Wysyłałam maile do innych firm, wykonywałam też telefony do polskich firm. Było fajnie.
Faktury były niemieckie, takie typowe?
Pracowałam w programie K F Z Faktura i tam, no, tam były te faktury.
E, Ja trafiłam do włoskiej firmy. Mój szef był Włochem, miał żonę Polkę, mieszka w Niemczech, a najlepiej mu wychodził angielski. Także był taki miks języków. E, Do tego miałam włoskiego praktykanta i francuskiego praktykanta. Tak więc e, nie było takiego ułatwienia, że szef tam powie trzy słowa po polsku, jest okej. Wszyscy mówiliśmy po angielsku, wszyscy staraliśmy się zrozumieć, co do siebie mówimy i uczyć siebie nawzajem. Jeżeli chodzi o moje zadania, cieszę się, że miałam takie, jakie miałam. Miałam kontakt z klientami, mailowałam z nimi, negocjowałam, rozmawiałam przez telefon, tłumaczyłam dokumenty z niemieckiego na polski, na angielski i tak na zmianę, na zmianę.
Zdobywanie umiejętności zawodowych trwało przez pięć dni w tygodniu, a potem wolny weekend i okazja na zwiedzanie między innymi Muzeum Techniki oraz obiekty pałacowo-parkowe w Poczdamie, jak również możliwość skosztowania typowej niemieckiej kuchni. Wątpliwości związane z wyjazdem na praktyki zagraniczne zostały już na samym początku pobytu w nowym kraju rozwiane. Były chwile zwątpienia, ale szybko uleciały. Uczniowie doświadczyli innego kraju, jego kultury, ludzi o różnym kolorze skóry, o różnych zachowaniach. Praktyki zagraniczne były dla nich najlepszą szkołą tolerancji i europejskości oraz nauki poczucia własnej wartości. Słupscy ekonomiści przywieźli ze sobą wspomnienia pełne przyjaźni.